Witam Was w kolejnym odcinku Moral Stories. Zapraszam do wysłuchania bardzo mądrej opowieści o żółwiu i zającu, z której można wyciągnąć wspaniałą naukę. Pewnego dnia zając i żółw pokłócili się o to, który z nich jest szybszy. Postanowili rozstrzygnąć spór, organizując wyścig. Uzgodnili trasę wyścigu i ruszyli. Zając wystartował od razu i pędził ile sił przez jakiś czas. Kiedy zorientował się, że żółw pozostał daleko w tyle, postanowił odpocząć pod drzewem i zrelaksować się, zanim ruszy dalej. Zając usadowił się w cieniu drzewa i po chwili zasnął. Żółw w swoim miarowym tempie wyprzedził śpiącego zająca i ukończył wyścig, będąc zwycięzcą. Kiedy zając się obudził, domyślił się, że przegrał. Można z tego wyciągnąć wniosek, że ten, kto jest powolny i spokojny, wygrywa wyścig. Jednak to nie jest koniec historii. Zając był zawiedziony swoją przegraną i zaczął rozmyślać nad swoim zachowaniem. Przyczynę w swoim niepowodzeniu znalazł w tym, że czuł się zbyt pewny siebie, był beztroski, zbyt rozluźniony. Jeśli nie byłby aż tak pewien swojej wygranej, żółw nigdy by go nie pokonał. Tak więc zając wyzwał żółwia na kolejny pojedynek wyścig. Żółw się zgodził. Tym razem zając wystartował i bez żadnego odpoczynku przebiegł całą trasę wyścigu, wygrywając z żółwiem o kilka kilometrów. Można by tu powiedzieć, że szybki i konsekwentny zawsze pokona powolnego i spokojnego. Ale to nadal nie koniec opowieści. Tym razem żółw zaczął rozmyślać i stwierdził, że nigdy nie będzie w stanie pokonać zająca w takim wyścigu jak ostatnio. Zastanowił się, co tu zrobić i wpadł na pomysł. Wyzwał zająca na kolejny wyścig, tylko inną trasą. Zając się zgodził. Zając, zgodnie z przyjętym stanowiskiem, by być szybkim i konsekwentnym, zaczął biec i nie myślał o postoju, gdy nagle zobaczył brzeg rzeki. Końcowa linia wyścigu była kilka kilometrów po drugiej stronie rzeki. Zając siadł i zastanawiał się, co robić, gdy po jakimś czasie przyczłapał żółw, przepłynął rzekę i w swoim tempie doszedł do mety, wygrywając wyścig. W tym momencie nasuwa się stwierdzenie, że wyzywając przeciwnika na wyścig, trzeba to zrobić tylko tam, gdzie możesz sam brać udział i wygrać. Po tych doświadczeniach żółw i zając stali się dobrymi przyjaciółmi i wspólnie przemyśleli poprzednie sytuacje. Obaj doszli do wniosku, że ostatni wyścig mógł być rozegrany o wiele lepiej. Więc postanowili przeprowadzić ostatni wyścig, ale tym razem biec jako zespół.
Wyścig się rozpoczął, ale teraz zając niósł żółwia do brzegu rzeki. Potem się zamienili i żółw przepłynął rzekę z zającem na plecach. Na drugim brzegu nastąpiła kolejna zmiana i znowu zając niósł żółwia i tak wspólnie przekroczyli linię mety. Obaj czuli się bardzo szczęśliwi, nie tak jak przy ostatnich wyścigach. Morał z tego jest taki, że współpraca jest dużo lepsza niż współzawodnictwo. Chociaż z tej historii można wyciągnąć o wiele więcej lekcji. Zauważcie, że ani zając, ani żółw nie poddali się po przegranych. Zając postanowił pracować ciężej i z większym zaangażowaniem, gdy przemyślał swoją przegraną. Żółw postanowił zmienić strategię, ponieważ do tej pory pracował najciężej jak tylko mógł. Jak widać z tej historii, w życiu czasem warto włożyć więcej wysiłku, by po przegranej osiągnąć sukces. Czasem lepiej coś odpuścić i spróbować czegoś nowego. A są przypadki, gdy warto spróbować obu rozwiązań. Mam nadzieję, że opowieść Wam się podobała. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.